Jesteśmy w pobliżu Bazyliki Licheńskiej i z nami ksiądz kustosz Janusz Kumala i ogrodnik licheński sanktuaryjny Tomasz Kudła. Chcemy porozmawiać o ogrodzie, który tu jest wokół bazyliki, roztacza się na olbrzymim terenie. Jest niezwykle zadbany, zrobiony z rozmysłem, z pewną wizją.
Musiało być piękne, musiało być zaprojektowane, musi być zadbane, jeśli chcemy zachować specyfikę miejsca jako miejsca świętego, miejsca, w którym przyjeżdża się, aby odpocząć, nie tylko duchowo, ale również i fizycznie. Ten odpoczynek w takim otoczeniu jest jeszcze bardziej, że tak powiem, skuteczny.
Na jakiej przestrzeni mamy ogrody licheńskie?
Nowa część sanktuarium zajmuje około 20 hektarów, a stara część sanktuarium około 10 hektarów. Mamy generalnie naturalny podział zieleni na terenie sanktuarium. Nowa część sanktuarium formalna, strzyżona, zadbana, nawiązuje do ogrodów francuskich, chociaż nie jest to czysty styl francuski, bo taki generalnie by tutaj nie pasował. Stara część sanktuarium z kościołem Świętej Doroty i Golgotą, no to jest część taka naturalna, swobodna i tam generalnie to wszystko nawiązuje do stylu ogrodów angielskich.
No piękny, bukszpanowy labirynt.
Tak, to jest zachód bazyliki. Założenie zrobione jakiś czas temu i tu mamy świetny przykład powiązania, powiedzmy, stylu francuskiego. Tutaj bardziej ornamenty, bardziej strojne, pozostałe kwatery bardziej geometryczne, czyli powiązanie stylu francuskiego i włoskiego. I właściwie szpalery, żywopłoty, wszystko cięte. Naturalnych zadrzewień na terenie sanktuarium mamy dużo. Dbamy o nie, bo chodzi nam o to, żeby było jak najwięcej zwierząt, głównie ptaków, które właśnie w tej chwili słyszymy. Nie? Wszyscy się dziwią, że przycinamy pod linijkę, ale to wcale nie jest pod linijkę. Wystarczy trochę wprawy i da się to zrobić.
Wszystkie zakręty, przecięcia.
Żeby wszystkie szpalery, żywopłoty i co jest do cięcia przyciąć na terenie sanktuarium, tak potrzebujemy około 10 dni.
Teraz bardziej się koncentrujemy na starej części sanktuarium, ale też wschodnia część sanktuarium czeka na zagospodarowanie według nowego projektu. Także pomysłów jest sporo, pan Tomek sobie doskonale daje radę, sam ma mnóstwo pomysłów i powoli je realizujemy. Także właściwie przyjeżdżając często do Lichenia można zauważyć, że się zmienia również pod względem zieleni.
Generalnie znajdujemy się na tak zwanym parterze centralnym.
Głównym elementem jest fontanna i główna aleja prowadząca do bazyliki. Fontannę i plac otaczają partery złożone z bukszpana, ścisa. Przestrzeń między ornamentami wypełniona jest lawendą i sezonowo kwiatami. W tej chwili już właściwie przekwitają nam powoli tulipany, ale jak skończą się tulipany, przyjdzie czas na kwiaty jednoroczne.
No i te elementy betonowe, kwietniki, ławeczki to tak jakby wyjęte z ogrodu w stylu francuskim.
Tak, to wszystko generalnie zachód bazyliki, tutaj ten parter centralny, partery prowadzące na starą część, no to tak jak mówiłem, to jest założenie w stylu francuskim.
Dąb papieski posadzony
W 2006 roku, 18 maja, zobaczmy, jak już wielki, na pamiątkę naszego Ojca Świętego, a też jako znak pamięci o jego pielgrzymce do naszego sanktuarium w 1999 roku. Pasuje w tym miejscu i widać, że rzeczywiście jakoś harmonizuje z otoczeniem i z tą fontanną, i z tymi drzewami wokół i zielenią, która jest.
i daje cień.
I daje cień, i będzie dawał coraz większy cień, także wszyscy się tu zmieszczą.
Proszę księdza, mamy tu patriotyczny zakątek w ogrodach licheńskich, bo tak już to będę nazywać.
No nie może być inaczej, jeśli obraz Matki Bożej Licheńskiej przedstawia Matkę Bożą Bolesną Królową Polski, no to ten wymiar patriotyczny rzeczywiście jest odnajdywany w różnych miejscach sanktuarium. Również zieleń jakoś nawiązuje, więc no, mamy kolor biało-czerwony, barwy narodowe. Przy okazji mogę powiedzieć, zdradzając tajemnicę, czy też plany, które mamy, już niedługo będą zrealizowane, mianowicie będzie gatunek tulipana pod nazwą Matka Boża Licheńska.
Aleja główna prowadząca do bazyliki też jest pięknie ozdobiona ogrodem.
Tak, tutaj wychodzimy ze starej części sanktuarium i wchodzimy w jakby nowy świat. Mamy część formalną. Główna aleja prowadząca do bazyliki, 4 partery bukszpanowe, każdy parter inny wzór, wypełnione kruszywem i sezonowymi kwiatami. W tej chwili były tulipany, skończą się tulipany, to będą kwiaty sezonowe. Obwódki cisowe wypełnione różami, róże w kolorach powiedzmy nostalgicznych, bardzo silnie pachnące, czyli jak zakwitną, to tutaj się rozchodzi niesamowity zapach.
Weszliśmy do starej części sanktuarium.
Tak.
Ta roślinność jest tutaj starsza, większa.
Tak, w tej chwili jesteśmy na starej części sanktuarium, tak zwanej starej części sanktuarium, przy Golgocie. Wiadomo, tu nasadzenia są dużo starsze i charakter, powiedzmy, tych założeń jest naturalny, swobodny. Tak jak mówiłem wcześniej, nawiązuje to do stylu ogrodów francuskich. Formy architektoniczne, choćby ta Golgota, różne groty i różne inne formy, to wszystko nawiązuje do stylu angielskich. Tu jest pełna swoboda, nie ingerujemy za bardzo, nie przycinamy, właściwie usuwamy to, co trzeba usunąć, to, co zagraża bezpieczeństwu pielgrzymom i nic więcej generalnie tutaj nie robimy. Oczywiście to jest wszystko zadbane, wypielęgnowane, ale nie ma tu żadnych form strzyżonych i tak dalej, i tak dalej. W tym roku na wiosnę, wczesną wiosną zawiesiliśmy 140 budek lęgowych w trzech rodzajach dla różnych gatunków ptaków. Chcemy, żeby w sezonie nie tylko koncerty organowe w bazylice cieszyły ucho, ale też chcemy, żeby koncerty na zewnątrz ptaków też cieszyły ucho pielgrzymów.
Ogrody licheńskie można powiedzieć, że są taką świątynią pod gołym niebem, czyli świątynią, która zachęca do refleksji, do kontemplacji, do rozmyślań. To zawsze kontakt z przyrodą temu sprzyja, a nasze ogrody do tego świetnie się nadają.